Gdzie ty byś była, gdyby nie media społecznościowe? Powiedz.
Myślę, że byłabym osobą, która, wiesz, w jakimś stopniu wpływa na poprawę jakości życia drugiego człowieka poprzez działania jeden na jeden, poprzez działania grupowe. Pewnie, pewnie wybrałabym się po drodze na psychologię i dłubałabym w swoim małym domku fajne rzeczy.
Na trzydziestym pierwszym miejscu znalazłaś się na liście wprost pięćdziesięciu najbogatszych Polek.
Mhm.
To dobre miejsce dla ciebie? Po dziesięciu latach ciężkiej pracy na swój sukces?
Nie, to nie jest dla mnie żaden wyznacznik i to nie jest też dla mnie żaden ranking, który gdzieś skupia moją uwagę. Bardziej mierzyłabym swoje osiągnięcia w liczbie osób, które, które za pomocą moich materiałów, z których skorzystały, przeszły jakąś metamorfozę, które zmieniły coś w swoim życiu. To jest dla mnie szalenie istotne. Natomiast pieniądze um, są.
A wychodzą ci szybko z kieszeni, czy jakiś wąż tam stoi na straży?
Wiesz co, ja nie mam potrzeby y, jakoś szczególnie wydawania pieniędzy i czerpania z tego satysfakcji. Inwestujemy w różne projekty i kolejne projekty albo rozwój danych projektów, bo teraz już tylko rozwój.
No ale przygotowując się do spotkania z tobą, czytałam tę prasę plotkarską i tam oni wrzucali takie Ewa i jej torebka za osiem tysięcy, Ewa i jej buty za ileś tysięcy, Ewa i jej samochód za milion.
No, no jasne. Wiesz co, był taki okres, był taki okres, kiedy y, faktycznie y, cieszyło mnie to, że mogę kupić coś, czego dotychczas, na co dotychczas nie mogłam sobie pozwolić.
O czym marzyłam.
Natomiast ten, czy marzyłam? Może nie, po prostu zdawałam sobie sprawę z tego, że to jest nieosiągalne. Ja nie miałam nigdy marzeń materialnych.
Mhm.
I moment, i myślę, że to mam za sobą, bo zaspokoiłam wszelkie potrzeby. Zdałam sobie sprawę z tego, że żadnego, żadnego szczęścia to nie przynosi.
A jesteś osobą zorientowaną w cenach? Na przykład wiesz, po ile są... Czy ty byś zeszła w ogóle na dół do spożywczaka po bułeczkę?
Ostatnio byłam po jajka.
A bo jajka, bułeczka to, bułeczka to by była przesada.
Ale tam jest obok piekarnia, kupiłam też pieczywo na zakwasie, więc zjadłam śniadanie takie. Akurat nie to był ten taki moment, kiedy przyjechałam do Warszawy na dwa dni, nie mogłam zamówić swojego cateringu na szybko, więc zeszłam na dół normalnie <laughs> też na, w piżamie.
Czyli mąż. Ale to życie jest prawdziwe, można zejść, gazetę kupić w kiosku, pogadać z panią.
Nie, jasne.